Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że biegniesz w miejscu, a twoje wysiłki zdają się prowadzić donikąd? Wyobraź sobie, że tuż za kolejnym zakrętem życie szykuje dla ciebie wielkie zwycięstwo. Jeśli będziesz wiedzieć, jak odczytywać nietypowe sygnały, które o tym świadczą, wyciszysz swój umysł i zamienisz frustrację w przyjemne oczekiwanie. Wszechświat zawsze wysyła drobne wskazówki, ciche szepty o wielkich i pięknych wydarzeniach, które czekają tuż przed nami. Dla każdego, kto tkwi w oczekiwaniu na to, co ma nadejść, te subtelne sygnały są jak latarnia morska. Wlewają światło w nasze serca, pokazując, że najlepsze dopiero nadchodzi. Musimy jednak umieć te sygnały odczytywać. Oto kilka nieomylnych drogowskazów, które daje ci wszechświat, abyś wiedział, że nadchodzi twój wielki sukces. Poczucie niepokoju lub oczekiwania. Poczucie niepokoju to głęboki sygnał, często niezauważany, że coś przełomowego ma się zmienić w twoim życiu. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, wszechświat często komunikuje się szeptem, a nie krzykiem. Te szepty słyszymy głęboko w nas, często błędnie je interpretując na naszą niekorzyść. Poczucie niepokoju jest sygnałem, który rezonuje z tą częścią nas, która jest połączona z kosmosem na poziomie, który dopiero zaczynamy rozumieć. To uczucie niepokoju lub oczekiwania, które odczuwasz, nie jest przypadkowe ani bezcelowe. Wszechświat daje ci bardzo subtelny, ale potężny znak, że jesteś na progu znaczącego przełomu. To znak zgodności między twoimi najgłębszymi pragnieniami a ogromnym potencjałem wszechświata. Niepokój to sposób wszechświata na przygotowanie cię na to, co ma nadejść. To jak ciężkie powietrze przed burzą, pełne potencjału i energii, sygnalizujące oczyszczającą i transformującą zmianę. Przypomnij sobie, jak rześkie i przyjemne jest powietrze po burzy, z jaką ulgą wówczas oddychasz. To wewnętrzne poruszenie to twoja podświadomość, precyzyjnie dostrojona do kosmicznych częstotliwości, rozpoznająca znaki. To głęboka, wewnętrzna wiedza, że zmiana jest bliska i jest znacząca. Jednak co to oznacza dla ciebie? Jak możesz wykorzystać to uczucie i przekształcić je w katalizator sukcesu? Po pierwsze, rozpoznaj to uczucie i uświadom sobie, czym naprawdę jest. Jest ono zaproszeniem, aby być czujnym, otwartym na możliwości, które mogłyby wcześniej umknąć niezauważone. Ten niepokój to sposób twojej intuicji na powiedzenie: przygotuj się, twój moment jest blisko. Wyobraź sobie, że jesteś żeglarzem na otwartym morzu, a ten niepokój to wiatr, który zaczyna wiać, sygnalizując zmianę pogody. Tak jak doświadczony żeglarz dostosowałby żagle i kurs, aby wykorzystać wiatr na swoją korzyść, ty również powinieneś dostosować swój sposób myślenia i działania. Bądź otwarty na nowe możliwości. Bądź gotowy do zmiany kursu, a co najważniejsze, ufaj, że ten wewnętrzny sygnał prowadzi cię do twojego wielkiego zwycięstwa.
To oczekiwanie nie polega tylko na czekaniu, że coś się stanie, ale na aktywnym zaangażowaniu. Zachęca cię do szukania nowych możliwości, do odważnych decyzji i do zaufania podróży, nawet gdy cel nie jest jasny. To przypomnienie, że sukces to nie zawsze prosta ścieżka, ale często przychodzi poprzez przyjęcie zakrętów i zwrotów kierowanych przez nasz wewnętrzny kompas. Więc kiedy poczujesz ten przypływ oczekiwania czy niepokoju, nie odrzucaj go. Przyjmij go jako znak, że za chwilę wyruszasz w podróż, która może prowadzić do sukcesu, o którym marzyłeś. Miej oczy otwarte. W tym okresie kluczowe jest pozostanie otwartym na nowe możliwości. Kultywowanie własnych pasji i zainteresowań może przekształcić ten czas oczekiwania w okres osobistego wzrostu i rozwoju. Cierpliwość staje się cnotą. Nie jako bierne oczekiwanie, ale raczej jako aktywne przygotowanie do zbliżającego się przełomu. Przyjmij ten okres pozornego zastoju jako sposób wszechświata na powiedzenie: przygotuj się. Przełom jest bliski. Chaos. Chaos często niesie za sobą negatywne skojarzenia, przywołując obrazy nieporządku i zamieszania. Jednak w złożonej sieci naszego życia chaos nie jest jednoznaczny i może być potężnym wskaźnikiem nadchodzących zmian i wzrostu, zwiastunem znaczących transformacji na horyzoncie. Pomyśl o procesie głębokiej zmiany i kreacji czegoś nowego z czegoś starego, jak przebudowa domu. Wizja wymarzonego domu wymaga więcej niż tylko przestrzeni, którą zajmie. Stare struktury muszą zostać rozebrane, a gruzy usunięte. Ziemia pod nimi musi zostać wykopana, aby położyć nowe fundamenty. Ta faza, zdominowana przez hałas, kurz i pozorny nieład, jest daleka od porażki. Jest niezbędnym krokiem do realizacji marzenia, jasnym sygnałem, że postęp jest w toku. W naszym osobistym i zawodowym życiu okresy wielkiego chaosu często sygnalizują nadejście dużych przełomów. To jakby sam wszechświat był w ruchu, przetasowując elementy, aby dostosować się do naszych najgłębszych ambicji i pragnień. Te momenty, choć trudne, nie są przeszkodami. Są chwilami transformacji, które usuwają to, co przestarzałe i tworzą miejsce na świeżość, wzrost i możliwości. Przyjęcie chaosu jako niezbędnej fazy transformacji buduje w nas odporność i elastyczność. Nakłania do odbudowywania naszego życia z nową wizją. Ten okres przewrotów jest zaproszeniem do ponownej oceny tego, co dla nas ważne. Do porzucenia tego, co już nam nie służy. Do odważnego wkroczenia w nieznane z zaufaniem, że to, co nastąpi, będzie większe. W samym środku chaosu kluczowe jest zachowanie poczucia celu. Choć ścieżka może być niejasna, burzliwa faza jest świadectwem tego, że coś znaczącego ma się za chwilę ukazać przed twoimi oczami.
To wezwanie do działania nakłaniające do przygotowania gruntu na nowe. Do pozostania niezachwianym w przekonaniu, że z głębi chaosu wyłoni się nowy porządek, nowa ścieżka do sukcesu. Gdy stoisz w obliczu chaosu, zamiast cofać się i obawiać, postrzegaj go jako głęboką okazję do wzrostu i odnowy. To znak, że jesteś na krawędzi przełomowej transformacji. Głębokie poczucie spokoju. W dążeniu do znaczących osiągnięć i realizacji naszych marzeń często znajdujemy się w samym środku zamętu. Jednak głębokim wskaźnikiem, że jesteśmy na krawędzi ważnego przełomu, jest pojawienie się nieoczekiwanego sojusznika w postaci głębokiego, wewnętrznego spokoju. Ten spokój nie jest tylko odpoczynkiem, ale potężnym znakiem, że jesteśmy zgodni z naszą prawdziwą ścieżką, a sukces jest na horyzoncie. To głębokie wewnętrzne poczucie spokoju wynika ze zgodności między naszymi działaniami a naszymi podstawowymi wartościami. Harmonijną symfonią, która gra pod powierzchnią naszych codziennych zmagań i wysiłków. Ten spokój nie neguje obecności wyzwań, ale oferuje perspektywę, że te wyzwania są niezbędne do naszego wzrostu i możliwe do pokonania. Jest świadectwem naszego zaufania do podróży, uznaniem, że każdy krok jest częścią większej narracji, prowadzącej nas do naszego zwycięstwa. Ponadto wewnętrzny spokój jest sygnałem z naszej podświadomości, że wykonaliśmy wielką pracę potrzebną do sukcesu. Wskazuje, że zasadziliśmy nasiona naszych przyszłych triumfów ze starannością. Teraz jesteśmy gotowi, aby obserwować ich wzrost. Na głębszym poziomie zrozumieliśmy, że wszechświat sprzyja tym, którzy dostosowują swoje działania do swojego prawdziwego celu i którzy nawigują swoją podróż w prawdzie i spójności ze sobą. Ten spokój nie jest osiągany przypadkiem. Jest on kultywowany przez praktyki, które łączą nas z naszym wewnętrznym ja, takie jak medytacja i praktyka uważności. Te praktyki uczą nas słuchać cichych szeptów intuicji ponad głośnym zgiełkiem zewnętrznych oczekiwań, kierując nas ku wyborom, które rezonują z naszym najgłębszym ja. Obecność głębokiego wewnętrznego spokoju w dążeniu do naszych celów jest latarnią, oświetlającą naszą ścieżkę. Ten spokój to zarówno podróż, jak i zwiastun celu. Przypomnienie, że sukces w jego najprawdziwszej i najbardziej satysfakcjonującej formie nie polega tylko na osiąganych celach, ale na harmonii, którą utrzymujemy w sobie, dążąc do tych celów. Wydatkujesz więcej energii, niż otrzymujesz. W skomplikowanej grze życia energia działa jak waluta w ogromnej gospodarce wszechświata, gdzie równowaga między tym, co dajemy, a tym, co bierzemy, ma głębokie znaczenie. Jasnym znakiem, że jesteś na drodze do wielkiego zwycięstwa, jest, gdy znajdziesz się w sytuacji, w której przekazujesz wszechświatowi więcej energii, niż z niego pobierasz.
Ta pozytywna wymiana energii jest kluczowa. Wszechświat zawsze dąży do energetycznej równowagi, nagradzając tych, którzy wzbogacają jego pole energetyczne swoim wkładem. Akt oddania swojej energii na rzecz wszechświata wykracza poza same działania. To wcielenie intencji, myśli i emocji, które służą nie tylko własnemu rozwojowi, ale i podnoszeniu świadomości zbiorowej. Działania takie jak wyrażanie wdzięczności, dzielenie się miłością i okazywanie życzliwości są potężnymi sposobami na podarowanie pozytywnej energii. Kiedy wyrażamy wdzięczność, potwierdzamy obfitość obecną w naszym życiu, zapraszając tym samym jeszcze więcej obfitości. Inne działania, które przyczyniają się do energetycznego zasilenia pola wszechświata, to wyrażanie się twórczo, czy to poprzez sztukę, muzykę, pisanie, czy jakąkolwiek formę kreatywności, która przynosi radość innym. Wolontariat, pomoc innym bez poszukiwania osobistych korzyści oraz angażowanie się w akty współczucia i empatii również znacząco zasilają pozytywną energię wszechświata. Te działania tworzą pętlę sprzężenia zwrotnego, gdzie dobra energia, którą wypuszczasz w świat, nie tylko podnosi twoją własną częstotliwość wibracji, ale także tych wokół ciebie. Zasada wymiany energii podkreśla fundamentalną prawdę. Aby wszechświat nas wynagrodził, musimy najpierw zainwestować naszą energię pozytywnie. Ta inwestycja nie jest transakcją, ale zobowiązaniem do bycia źródłem światła i miłości. Negatywne zachowania, oddawanie się przelotnym przyjemnościom oraz działania egoistyczne działają jak wypłaty z banku energii wszechświata. Nie przynoszą niczego trwałego. Zamiast tego wyczerpują zbiorową energię, tworząc nierównowagi i blokady na naszej drodze do sukcesu. Z kolei świadomie wybierając wkładanie energii we wszechświat poprzez konstruktywne i pozytywne działania, podnosimy stan ducha i nasze wibracje. Ten akt dawania, bez bezpośredniego oczekiwania czegoś w zamian, zaprasza do nas obfitość i wzajemność wszechświata. Otwiera drzwi do nieoczekiwanych błogosławieństw i możliwości, przygotowując scenę na monumentalne zwycięstwa, które są równie korzystne dla jednostki, jak i dla całego zbioru. Energia, którą decydujemy się inwestować, jest świadectwem naszego zrozumienia praw wszechświata. Aktywnie wkładając pozytywną energię, sygnalizujemy naszą gotowość do przyjęcia obfitości. Poprzez akty wdzięczności, miłości i bezinteresownego wkładu zasiewamy nasiona przyszłości, w której wielki sukces nie jest tylko osobistym triumfem, ale kolektywnym celebrowaniem pozytywnej energii, którą postanowiliśmy uosabiać. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli znajdujesz wartość w moich wykładach, kliknij łapkę w górę pod tym filmem oraz rozważ proszę subskrypcję mojego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami. Pamiętaj, żeby nacisnąć też przycisk dzwonka, aby nigdy nie przegapić nowych filmów. Życzę Ci pięknego i błogosławionego dnia.